To był bardzo dobry mecz w wykonaniu drużyny Tadeusza Pawłowskiego. Piłkarze zamknęli usta tym, którzy twierdzili, że wygrana w Białymstoku była dziełem przypadku. W pierwszych minutach spotkania obu ekipom walczącym w sobotę o punkty we Wrocławiu bardziej jak rywale przeszkadzał deszcz. W trzynastej minucie Flavio Paixão znalazł się w sytuacji sam na sam z bramkarzem Górnika. Portugalczyk był jednak na spalonym. W dziewiętnastej minucie pierwsza akcja gości, pewnie jednak zachował się Mariusz Pawełek. W trzydziestej czwartej minucie Sebastian Mila, wracający do bardzo wysokiej formy, doskonale zagrał do Paixão, a ten perfekcyjnie trafił tuż przy słupku. To był piękny strzał z nie tak łatwej pozycji. W końcówce pierwszej połowy gospodarze trzy razy strzelali na bramkę rywali. Próbował Lukas Droppa, Sebastian Mila i ponownie Droppa. Dwa razy bronił golkiper Górnika, raz strzał został zablokowany. Pierwsza akcja drugiej połowy mogła dać podwyższenie. Znów sprytem wykazał się Mila, pomocnik podał do Dudu, brazylijski obrońca posłał jednak piłkę obok słupka. W sześćdziesiątej minucie Sebastian Mila miał dobrą okazję do zdobycia gola, zabrakło jednak po efektownej akcji skutecznego strzału. sto dwadzieścia sekund później Mateusz Zachara efektownie pod polem karnym gospodarzy, też jednak bez efektu bramkowego. dziesięć minut później strzelał Mańka, ponownie Mariusz Pawełek nie musiał interweniować. W osiemdziesiątej drugiej minucie świetną indywidualną akcją popisał się Robert Pich. Paweł Steinbors jeszcze lepiej interweniował. Na finiszu w kontrze nieco zagubił się Paixão. Portugalczyk jednak zrewanżował się chwilę później, ustalając w efektowny sposób wynik końcowy spotkania. W otwierającej miting gonitwie prowadzenie zaraz po starcie objął Bogdan z Henandzem Mikszą w Sulce i nie oddał go już do końca. O tym, że w rywalizacji kłusaczej często zdarzają się niespodzianki, przekonaliśmy się już w drugiej próbie. Zdyskwalifikowano bowiem faworytkę Nitisię Jocelyn. Po trzecim wyścigu dnia najwięcej powodów do radości miał Roman Mateusiak, choć przez większą część dystansu trzymał się na piątej pozycji, na finiszu był pierwszy. Faworytka Raja Perin najlepsza w czwartej gonitwie. Powożący nią Taras Saliwończyk początkowo kłusował pod koniec stawki, ale na przeciwległej prostej był już trzeci. W decydującej fazie wyścigu Raja Perin wysunęła się na pierwsze miejsce i nie dała rywalom szans.
Spodziewałem się, że konie trenowane pana Romańczyka, trenowane przez Dorotę i Jankę Saliwończyk będą dominowały. Natomiast wierzyłem w swojego konia, że ma dobry finisz i to się udało.
Szkoleniowiec cieszył się nie tylko z powodu sukcesu konia, radością napawał też fakt, że kłusaki rozwijają się w Polsce błyskawicznie.
To jest największa nasza radość. W tym roku wystartowały pierwsze konie w stawce koni wyhodowanych w Polsce.
W przyszłym roku szansa jest na to, że wystartuje siedem koni, które będą rocznikowo dwulatkami. No i za trzy lata jest szansa na dziesięć dwanaście koni, więc progres jakiś widać i mam nadzieję, będzie się to ciągnęło dalej.
W wyścigu dnia niespodzianka, faworyzowana Usita nie zdołała przyspieszyć na finiszowej prostej i dogonić prowadzących Ukamaja Verderi z Robertem Kiningsmanem w Sulce. Szóstą gonitwę pewnie wygrała Super Morainville, powożona przez Wandę Górniak. Pierwszą na polskich torach gonitwę dwuletnich kłusaków francuskich wygrał Crazy Kuryś, powożony przez Łukasza Kurysia.
Jesteśmy bardzo dumni ze względu na to, że organizator tutaj nam sprzyja i chcieliśmy właśnie stworzyć taki, żeby to było się tradycją stało, tak, że, że takie dni będą co roku tak naprawdę. Bardzo się cieszymy, że mogliśmy w, już w tym roku, że wystartowały w tym roku konie polskiej hodowli, tak? Pierwszy raz w ogóle w historii.
Pani prezes dodała, że kłusaki naszej hodowli będą się mogły mierzyć z francuskimi już za dwa trzy lata.
No ja myślę, że jeszcze trochę czasu upłynie, ale biorąc pod uwagę to, że jest dużo trenerów i dużo osób, które się chce poświęcić hodowli, będziemy mogli się ścigać i będziemy <laughs> mieć takie konie klasy, jak są we Francji, w Szwecji czy, czy w, w Ameryce.
Niedzielne zmagania były wyjątkowo trudne, to przez ulewny deszcz. Nie było jednak zagrożenia, by przerwać zawody. Do takich sytuacji w wyścigach konnych dochodzi niezwykle rzadko.
Raczej nie słyszałem o takim przypadku, żeby, żeby odwołano wyścigi. Oczywiście przerywa się, jeżeli są jakieś urwanie chmury czy takie ekstremalne warunki. No, zdarzyło się wprawdzie, że dwa lata temu odwołaliśmy całkowicie wyścigi, ale to nie to były warunki atmosferyczne, że tak powiem, zimowe. W maju się zdarzyło akurat tak, że no, mieliśmy duże opady śniegu, temperatura nagle spadła i warunki po prostu były zbyt niebezpieczne, żeby, żeby meeting doszedł do skutku. Natomiast jeśli chodzi o deszcz, to nie stanowi to specjalnego problemu.
Za tydzień najważniejszy weekend na Partynicach w sezonie. Przed nami Wielka Partynicka i Wielka Wrocławska. Organizatorzy zaplanowali dwa turnieje, damski i męski. Przewagę mieli panowie, ich na starcie pojawiło się naprawdę sporo. Oczywiście jednak zmagania pań były śledzone z największą uwagą, szczególnie przez przeciwną płeć. Kibice wspierali swoich faworytów. Szczególnie miłe, że do centrum zawodnicy często przyjeżdżali ze swoimi najbliższymi. W grupie Open, czyli de facto mężczyzn, wystartowało trzydziestu śmiałków, choć był to wrocławski turniej, zdecydowanie zdominowali go przyjezdni. To oni w naszym centrum czuli się jak u siebie. Nieco niespodziewanie zawody wygrał Michał Szymczak z Wałbrzycha. Niespodziewanie, bo w rankingu Polskiej Federacji Squasha jest sklasyfikowany dopiero na trzysta jedenastym miejscu.
Niespodzianką była też druga lokata. Wicemistrzem Mitsubishi Germaz Cup został czterysta czterdziesty czwarty w rankingu Konrad Kowalewski. Faworyt był trzeci. Na najniższym stopniu podium stanął Norbert Stolicki, będący w pierwszej setce polskiego rankingu honoru. Wrocławia bronił Zbigniew Adamczyk, który zajął czwartą lokatę. Dodajmy, że finał Szymczak pewnie zakończył na swoją korzyść. Pokonał Kowalewskiego w trzech setach jedenaście do sześciu, jedenaście do ośmiu i jedenaście do pięciu. W gronie kobiet wystartowało pięć zawodniczek. Najwięcej szans na końcowy triumf dawano Paulinie Muszczak. Tym razem jednak też doszło do niespodzianki, bo faworytka zajęła drugie miejsce, przegrała jeden pojedynek z Magdaleną Kaczmarczyk jeden do dwóch i to pani Magdalena wygrała całe zawody. Na trzeciej pozycji sklasyfikowana została Justyna Szczęsna. Co ciekawe, to niewymienieni zawodnicy opuszczali obiekt Redeco przy Strzegomskiej z główną nagrodą. Szczęście w losowaniu uśmiechnęło się do Piotra Witka. To on wygrał samochód na weekend. Wybierze sobie jeden z pojazdów z palety Mitsubishi i będzie mógł podróżować samochodem w sobotę i niedzielę. Oczywiście najlepsi też byli usatysfakcjonowani. Trzech najlepszych uhonorowanych zostało między innymi pucharami i otrzymało sprzęt sportowy. Na starcie pojawiło się pięćdziesięciu zawodników. Spora część zawody traktowała wybitnie treningowo. W rywalizacji wystartowali przedstawiciele grupy I Ty możesz zostać maratończykiem, którzy przygotowują się do udziału w kolejnej edycji wrocławskiego maratonu. Trening wypadł bardzo ciekawie. Oczywiście najważniejsze byłoby nie złapać kontuzji. To się udało. Dla kilku biegaczy start był po to, by oczywiście powalczyć o końcową wygraną w Grand Prix Ścieżek Biegowych. Akcja zorganizowana przez Młodzieżowe Centrum Sportu we Wrocławiu już w dwóch trzecich zrealizowana. Po majowym starcie w Parku Wschodnim przyszedł czas na Park Grabiszyński. Wszystko zakończy się natomiast w Parku Zachodnim dziewiątego listopada. W sobotę młodość górą. Zmagania na odcinku trzech okrążeń, łącznie cztery i pół kilometra wygrał Łukasz Kaczmarczyk. Do pokonania trasy potrzebował ledwie czternastu minut i pięćdziesięciu pięciu sekund. Wynik bardzo dobry. Drugie miejsce ze stratą osiemnastu sekund zajął Sławko Grekow, a trzeci był Dominik Baranek. Na mecie zameldował się trzydzieści jeden sekund po zwycięzcy. Nie zawiodła też czołowa biegaczka Dolnego Śląska. Na wysokiej jedenastej lokacie została sklasyfikowana Łucja Kołomyjska. Jej czas to równo siedemnaście minut. Oczywiście wygrała prowizoryczną klasyfikację kobiet. Sportgame jak zwykle docenia najlepszych, ale też mówi o tych, dla których samo pokonanie dystansu ponad czterech kilometrów było sporym wyczynem. Z dużą frajdą więc oklaskiwaliśmy ostatnich, którzy zameldowali się na mecie. Czas właśnie ostatniego to dwadzieścia siedem minut. Sobotnia impreza biegowa przybliża nas do najważniejszego startu w sezonie. Już czternastego września na Stadionie Olimpijskim rozpocznie się trzydziesta druga edycja Wrocław Maratonu. Szeroko o biegu oczywiście będziemy mówić w naszych wiadomościach sportowych.